Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Witajcie dzisiaj szybki makijaż z kremem CC, tym razem w roli głównej, czyli dzisiaj nie podkłada krem CC, nieco takie lżejsze krycie. Myślę, że wiele z Was może być fankami, jeśli jeszcze nie jesteście fankami, to możecie stać się fankami tego produktu, ponieważ on jest, słuchajcie, bardzo leciutki. Daje nam fajne wykończenie na skórze. Dostępny jest w trzech odcieniach, więc możecie sobie świetnie też dopasować do swojego kolorytu cery. A cóż on takiego zawiera? On, słuchajcie, nam pięknie, dziewczyny, nawilża skórę. Mamy taką lekkość na buźce, co jest fajną, fajną opcją. Czasem panie raz, że nie potrzebują bardzo dużego krycia, dwa, że chcą takie uczucie lekkości na twarzy i krem CC właśnie jest takim produktem. Zawiera nam, słuchajcie, niacynamid, czyli pochodną witaminki B3. Pięknie to nam działa na takie rozjaśnienie, lekkie rozświetlenie buzi. Ja w tej chwili używam takiego najjaśniejszego odcienia, nazywa się Very Light. Do aplikacji sobie używam tego mojego standardowego, słuchajcie, pędzla, którym aplikuję zazwyczaj na co dzień podkład. I powiem Wam, że ten krem CC też, dziewczyny, sprawdza się w okolicy oka. On nam tutaj też ładnie, ładnie pracuje na skórze. Zawiera również wyciąg z kory wierzby. To powoduje, że nam ładnie, delikatnie może zatuszować jakieś zaczerwienienia, przebarwienia. Może nam właśnie tutaj w tej okolicy również zafundować takie lekkie krycie. Zobaczcie, w okolicy oka już coś innego zupełnie się dzieje, tam gdzie ten krem CC się pojawia. Jego kompletnie się nie czuje na skórze. On oczywiście nie daje, dziewczyny, takiego krycia, jakiego możecie oczekiwać po podkładzie, ponieważ tutaj mamy o połowę mniej tych pigmentów. Ale jeśli lubicie takie delikatne, subtelne wykończenia w makijażu, takie delikatne, subtelny jakby połysk, rozświetlenie, to nie jest tłustość skóry, dziewczyny, absolutnie. Skóra tutaj po aplikacji jest taka miła, aksamitna w dotyku. On się pięknie wchłania. On się też, widziałyście, w pierwszym momencie nałożyłam go na skórę, był taki bardzo, bardzo jasny. Natomiast on się w kilka minut pięknie adaptuje. Stapia się z cerą i mamy taki efekt, jakiego potrzebujemy. Ja dzisiaj potrzebuję, słuchajcie, szybkiego szybkiego makijażu w 10 minut. I jeszcze sobie tutaj z Wami oczywiście w międzyczasie porozmawiam. Widzę, że się pojawiacie. Witam Was, Katarzyna Mużyłowska. Piękno to Twój wybór. Być może jesteście tutaj pierwszy raz, gościcie na mojej stronie. Bardzo mi miło, że mnie tutaj odwiedzacie. Zachęcam do zaobserwowania, do pozostania ze mną na nieco dłużej, ponieważ pojawiam się tutaj codziennie od jakiegoś czasu i dzielę się z Wami, słuchajcie, moimi odkryciami wśród produktów firmy Mary Kay. Mam tą przyjemność być ambasadorką produktów Mary Kay. Dzielę się z Wami moimi inspiracjami i wiedzą, jaką już zdobyłam w zakresie pielęgnacji skóry. Lada moment z kilkoma paniami rozpoczynam kolejny raz wielką przygodę, jaką jest metamorfoza, czyli czas, kiedy panie przychodzą do mnie, dostają próbeczki, testują te próbki, sprawdzają na własnej skórze, jak one działają, co mogą im dać, korzystają, mają dla siebie chwilę relaksu, a skóra dostaje to, czego potrzebuje. Czasem, słuchajcie, to jest porcja nawilżenia, czasem chcemy działać przeciwzmarszczkowo, czasami musimy odżywić skórę, nieraz działamy przeciwko jakimś zmianom skórnym, trądzik, trądzik różowaty, dziewczyny naczynkowa, cera wrażliwa. Może jest wśród Was osoba, która twierdzi, że ją to wszelkie produkty uczulają, że ma alergię, że nic nie może stosować, że nie ma czym buzi oczyszczać. Ja Was zapraszam, dziewczyny, naprawdę zapraszam Was do kontaktu. Zapraszam Was do sprawdzenia i przetestowania tych produktów, które mogą się dla Was okazać po prostu strzałem w dziesiątkę. To, co teraz zrobiliśmy, to położyliśmy sobie krem CC, również delikatnie w okolicy oczu. Ja dzisiaj Wam zaproponuję wykończenie makijażu, nieco inny produkt niż zazwyczaj, bo dzisiaj pojawi się, słuchajcie, jedwabisty puder wygładzający. Jeden z naszych pudrów sypkich, który nazywamy Photoshopem zamkniętym w słoiczku. On tutaj, słuchajcie, w wersji sypkiej ma takie fajne zamknięcie na klik, co jest systemem bardzo dobrze sprawdzającym się w czasie podróży, wyjazdów, bądź też jeśli wrzucamy po prostu do kosmetyczki, w momencie kiedy zamkniemy, nic nam się tutaj nie będzie wysypywało. To jest bardzo dobry patent, bardzo dobre rozwiązanie. Ja takim wielkim, puchatym pędzlem sobie mocno, słuchajcie, nabieram tego pudru, wkręcam go w ten pędzel I delikatnymi muśnięciami nanoszę sobie na buzię. To, co on daje, słuchajcie, to daje nam takie delikatne zmatowienie, wykończenie tego makijażu w taki sposób, że nasza skóra staje się taka jedwabista. On naprawdę nie jest tylko z nazwy jedwabisty, tylko po prostu daje taki efekt na skórze. Jest produktem niezwykle lekkim, nieobciążającym, nie zatykającym absolutnie porów skóry, więc sprawdza się świetnie u każdej kobiety. Słuchajcie, czy to jest skóra sucha, bo jej nie przesuszy, czy to jest mieszana tłusta. Pięknie nam tutaj będzie regulował pracę gruczołów i nie będziemy miały nadmiaru sebum. Mamy tą kontrolę sebum dzięki jego wykończeniu. On jest też, słuchajcie, świetny, jeśli chodzi o właśnie nagrania do filmów, zdjęcia, sesje zdjęciowe, bo ta jedwabistość i to piękne, słuchajcie, operowanie w świetle daje naprawdę fajny, fajny efekt. To jest też taki produkt, który sprawia, że niewidoczne stają się nasze różne drobne linie i zmarszczki. I jeszcze sobie go nieco dodam. Czasem niektóre panie też, słuchajcie, robią sobie takie połączenie, czyli korzystają z tych dwóch produktów sypkich, a więc tego pudru, który zazwyczaj u mnie widzicie, to jest transparentny puder sypki, który sobie aplikują w miejscach, które chcą mieć rozświetlone, nieco jakby jaśniejsze. Natomiast ten jedwabisty puder wygładzający, który widzicie już posiada jakiś pigment, nakładają w tych miejscach twarzy, w których chcą na przykład dokonać konturowania. Może tym pudrem świetnie możecie sobie również dokonać takiego lekkiego konturowania twarzy. Ja do konturowania oczywiście uwielbiam moje trio zamknięte w palecie Perfect. Więc produkty, które do znudzenia Wam będę pokazywać, bo są idealnym rozwiązaniem dla każdej kobiety. Mamy, słuchajcie, ten puder brązujący, w jednym odcieniu dostępny, pięknie się będzie nam adaptował na skórze i będzie pasował każdej kobiecie. Rozświetlacz taki piękny, słuchajcie, takim szampańskim kolorze, delikatnie połyskujący. I jeden z róży. Róży jest do wyboru 4, także można sobie dopasować świetnie do siebie. Słuchajcie, lekkie konturowanie, czyli nieco bronzera skośnym pędzlem ściętym, który już sam w sobie, słuchajcie, aplikuje ten produkt tam, gdzie on ma się znaleźć. I w zależności od tego, jak lubicie, dodajecie tyle, ile tego konturowania chcecie, tak? Resztka zawsze tego produktu ląduje do wysmuklenia nosa, podkreślenia owalu twarzy, podkreślenia linii żuchwy. To ma być, dziewczyny, szybko, miło i przyjemnie. Nieco rozświetlacza, który, jak wiecie, ja zawsze wkręcam i taką trójeczką tutaj rozkładam, bo ja uwielbiam, jak on się subtelnie, delikatnie mieni. To jest taki naprawdę szampański kolorek.
Ładnie nam się tutaj później stapia na policzku z tym różem i z bronzerkiem. Róż dzisiaj sobie dodamy odcienia jeszcze innego. Teraz Wam pokażę, bo oprócz tego jaśniutkiego są jeszcze trzy inne opcje. Takie nieco, nieco intensywniejsze, ciemniejsze. Jest i mat, i połysk, więc też tutaj do wyboru, do koloru, jak lubicie, jaką tonację, czy chłodniejszą dziewczyny, czy cieplejszą. Dzisiaj chciałam dużo różu, żeby się mocniej, słuchajcie, zaróżowić. <laughs> Oczywiście, co się dzieje, jeśli damy sobie tego produktu za dużo? A otóż widzicie, właśnie przychodzą nam z pomocą nasze produkty sypkie. Mamy transparentny puder sypki, który również jest, słuchajcie, w tym pojemniczku takim na klik. On się pięknie nam tutaj może wysypać. Możemy sobie pobrać tyle, ile chcemy, a później możemy ten słoiczek zamknąć. Korzystamy z naszego puchatego pędzla, dziewczyny. Nabieramy nieco i sobie możemy rozjaśniać tutaj okolice, słuchajcie, pod okiem. On się świetnie do tego sprawdza. Nasze cienie nie są cieniami, które się dziewczyny osypują, więc tutaj nic nam nie grozi, ale jeśli borykacie się z tym, to tutaj sobie możecie nałożyć tego transparentnego pudru więcej podczas malowania oka. Później po prostu po wykonaniu makijażu oka nadmiar można zwyczajnie w świecie dziewczyny ściągnąć. Jeśli czujecie, że macie nadmiar produktów do konturowania, wykorzystujecie sobie resztkę produktu, który macie na pędzlu, czy to podkład był, dziewczyny, czy krem CC, tak jak ja dzisiaj. I pod linią nanoszenia bronzera, czyli poniżej, możecie sobie tą resztkę jasnego kremu CC po prostu dołożyć. Brwi. Cóż my dzisiaj zrobimy z brwiami? Ano, pokazuję Wam zawsze taką kredeczkę. To jest, słuchajcie, taka kredka, bardzo mięciutka kredka do brwi, która nam w bardzo prosty, sprawny sposób pomoże zagęścić nieco brwi. Możemy sobie tutaj nadać kształtu, nieco podkreślić taki kontur. Ona daje bardzo naturalne wykończenie. Oczywiście aplikujemy sobie jej w zależności od intensywności, jaką chcemy mieć. Ja dzisiaj wersja bardzo lekka i naturalna, tak?
Świeże, świeże policzki różane chciałam dzisiaj mieć. I subtelne, słuchajcie, podkreślenie. Moje brwi wymagają ratunku, więc z pewnością coś tutaj z nimi się niedługo zadzieje. Natomiast tak na co dzień sobie delikatnie podkreślam. Jest, słuchajcie, jeszcze produkt, który jest takim tuszem do brwi. On jest tutaj z taką króciutką szczoteczką, też w kilku odcieniach jest dostępny. Można sobie nim świetnie, świetnie, dziewczyny, podkreślić to i owo, tak jak potrzebujecie. Sobie tutaj wezmę pędzelek ze szczoteczką. Wszystkie, słuchajcie, produkty, wszystkie też te akcesoria, które Wam tutaj pokazuję, makijażowe, to są, dziewczyny, produkty Mary Kay. Możecie je sobie u mnie zamawiać, dobierać. Produkty do pielęgnacji, tak jak mówię, mogę Wam dopasować, możecie je poprzymierzać sobie na skórze. To, co ja oferuję moim klientkom, to jest przede wszystkim złoty serwis, moja obsługa. Wraz z produktem w pakiecie dostajecie mnie. A druga rzecz to jest, słuchajcie, <clears throat> 100% gwarancja satysfakcji. Jeśli produkt nie spełnia Waszych oczekiwań, słuchajcie, to wymieniamy go na taki, który będzie Wam pasował. I to jest, uważam, też świetne rozwiązanie, bo takiej opcji w drogerii generalnie raczej nie mamy. Więc warto z takich opcji korzystać. I cóż na oku, słuchajcie, na oku dzisiaj sobie zrobimy może w zasadzie jeden cień. Weźmiemy sobie pędzelek i taką podstawę, zawsze takie płótno, które sobie robię, taki biszkopcikowy, jasny cień. Zawsze ląduje na mojej całej powiece. Tak sobie to dzisiaj zrobimy, słuchajcie, żeby sobie to rozjaśnić, wygładzić i właśnie zrobić takie, przygotować takie płótno gotowe do zamalowania. Na koniec zaraz jeszcze powiem Wam o dwóch, słuchajcie, mega produktach, które jeśli jesteście posiadaczkami skóry mieszanej, która czasem się wybłyszcza, przy której nie zawsze da się zapanować nad sebum, to będę miała takie rozwiązanie dla Was. I słuchajcie, taki sobie beżowy, jaśniutki brązie, takie jasne kakałko na powiekę dzisiaj damy, bo dzisiaj chcieliśmy, żeby było szybko.
Na ten jaśniutki, słuchajcie, nakładamy sobie na ruchomą powiekę. Powiem Wam, że nie zawsze jest tak, że mam zaplanowane, co ja na tym oku sobie tutaj położę, jak się z Wami spotykam. Czasem popatrzę, spojrzę na paletę i w momencie, kiedy zaczynam się malować, to po prostu dopiero wybieram. To nie jest tak, że mam tutaj wszystko zaaranżowane, bo po prostu chcę dla Was być, dziewczyny, naturalna, taka jak po prostu jestem. Siadamy do makijażu i spoglądamy w paletę i myślimy, co by tu dzisiaj zrobić. W zewnętrzny kącik sobie, słuchajcie, dodaję nieco takiego ciemnego cienia mahogany, to jest taki cieplejszy, cieplejszy brązik, troszkę wpadający jakby, słuchajcie, w kolor wina, ale bardzo, bardzo subtelnie. Także dzisiaj z takim akcentem brązu coś, co też pięknie się komponuje z różami. Jeśli chodzi o stroje, to ja, słuchajcie, dodatki. Ja jakoś tak w świecie różu lubię być. To są moje barwy. Słuchajcie, na środek powieki, nieco połysku, tak? Dosłownie subtelnie pacniemy sobie dosłownie paluszkiem. Dajcie znać, jak tam dzisiaj u mnie fonia, bo ostatnio dźwięk zdecydowanie nawalił. Mam nadzieję, że dzisiaj jest zdecydowanie lepiej. Rzęsy, dziewczyny. Rzęsy to, co u mnie widzicie często, to jest baza. Baza pod tusz do rzęs. Baza, którą uwielbiam, z kompleksem Panthenol Pro, która nam rzęsy pielęgnuje, która nam rzęsy delikatnie podkręca, podwija jak zalotka i która nam pięknie je przygotowuje, słuchajcie, do tuszowania. Dzisiaj pokażę Wam taki nieco inny tusz, który nazywamy często potocznie tutaj grubaskiem. Sam w sobie opakowanie jest grubiutkie, ale szczoteczka też jest specyficzna, także nieco Wam o niej opowiem. Moje rzęsy teraz aż czuję, dziewczyny, że się po prostu nawilżają. I to jest nasz tusz, słuchajcie. To jest tusz, który pięknie nam potrafi tak rzęsy, słuchajcie, nie wiem czy podwoić. Podwoić to chyba za mało powiedziane. Ja mam wrażenie, że te rzęsy to dostają tutaj tyle procent, że szok. Jest bardzo gruba szczoteczka. Ona z jednej strony ma takie długie włosie, a z drugiej ma takie króciutkie. Tym króciutkim włosiem, słuchajcie, nakładamy sobie tusz na nasze rzęsy. U mnie takie tradycyjne tuszowanie, czyli tuszowanie tylko górnych. Nic, słuchajcie, też widzicie, żadnej kreski też nie robiłam, nie podkreślałam dzisiaj też na dole niczego.
Kiedy nakładamy, słuchajcie, to mamy wrażenie, że ta szczoteczka w tej maskarze te rzęsy nam jakby jeszcze dodatkowo dziewczyny podnosi lekko. I tą dłuższą stroną szczoteczki sobie rozczesujemy. Ja tutaj w kąciku zawsze mam rzęsy, które dotykają mi tych niższych. Ale w momencie, kiedy one właśnie mi się lekko uniosą, dzięki tej szczoteczce, to tak ładnie mi się, słuchajcie, właśnie nie sklejają w kąciku z tymi dolnymi. To jest, słuchajcie, taka niewielka ilość tego tuszu jakby jako warstwa pojedyncza. Więc widać, że dzieje się. Możemy sobie tego dołożyć tak, żeby mieć ten efekt właśnie mega, słuchajcie, pogrubienia, wydłużenia. Jeśli taki efekt lubicie, to jest po prostu efekt wówczas sztucznych rzęs. Na co dzień, od święta, tak jak każda z Was lubi. Pamiętajcie, ja to ciągle powtarzam, ale makijaż ma być taki, żebyście się w nim dobrze czuły. To jest Wasza skóra, to jest Wasza buzia. Na niej ma zagościć taki makijaż, jaki chcecie. Możecie się ubrać dodatkowo w uśmiech i słuchajcie, jest wszystko, co potrzeba. Ja lubię bardzo właśnie ten efekt takiego rozczesania tych rzęs, słuchajcie. Często panie mówią, że rzęsy mają króciutkie albo że mają ich malutko. On potrafi w taki sposób te rzęsy, słuchajcie, wytuszować, że jakby nam ich przybywa. Ja mam tylko jeden problem, że ja mam je generalnie dosyć długie, więc w momencie, kiedy je mocno wytuszuję, to mam problem z okularami, które noszę, więc ja za wiele wydłużać tutaj nie mogę, ale dzięki temu, że ta maskara, słuchajcie, mi rzęsy może podnieść lekko, to one tak mi później też nie zahaczają. Także ten tusz, który robi fajną robotę, fajny efekt, daje takie wow i to jest super sprawa, słuchajcie. I usta, dziewczyny, usta. Cóż ja tutaj na usta dzisiaj dla Was przygotowałam? Ano taki zestaw. Taką konturóweczkę w odcieniu rose, bardzo, bardzo delikatnym. I mój jeden z moich ulubionych odcieni Poetic Pink. Taki świeżutki, dość naturalny, subtelny. To, co wcześniej pojawiło się na moich ustach, słuchajcie, to był mój sztyft nawilżający Naturali z naturalnymi woskami, który pielęgnuje moje usta na co dzień, stosuję, nadużywam, używam, bardzo, bardzo lubię i polecam też Wam tą linię Naturali. Natomiast na ustach, słuchajcie, taki duecik. Ta nasza konturówka, słuchajcie, jest taką konturówką, która pasuje do czerwieni, która pasuje do róży, naturalnych odcieni. Jest bardzo, bardzo uniwersalnym produktem dzięki temu. Sprawdza nam się przy szminkach przeróżnych.
I zarówno ta konturówka, słuchajcie, jak i ta szminka, którą użyję, to są produkty mega nawilżające dla ust. Ja też zawsze nieco sobie właśnie wypełniam usta tym kolorem, bo on mi pięknie podbija później kolor szminki, którą nanoszę. On tutaj też w tym świetle dzisiejszym, gdzie jest takie piękne słońce, wydaje się taki mega różowy. I te szminki, słuchajcie, to są szminki, takie ultra nawilżające szminki z linii Supreme. Sporo jest odcieni, bardzo fajnie się z nich korzysta. Aplikacja jest przyjemna. One są takie, że jak je nanosimy, to czujemy, że są nawilżające, one takie są mięsiste. I też a dziewczyny, ta pigmentacja tych szminek jest naprawdę świetna i są produktami trwałymi. Także produkt makijażowy, który jest dobrej, świetnej jakości, jest trwały i jest jednocześnie produktem pielęgnującym. Uważam, że to jest fenomenalne. Bardzo sobie cenię to właśnie w produktach Mary Kay, że takie są, że produkty do makijażu, słuchajcie, to są również produkty, które pielęgnują nam skórę. Warto na to zwracać uwagę, żeby to zawsze były produkty, które nie obciążą naszej skóry, nie spotęgują też jakichś trudności, jakie mamy na skórze. I jeszcze na koniec, słuchajcie, dwa obiecane tematy, czyli dwa produkty, które bardzo fajnie sprawdzą się jako pielęgnacja, zanim pojawi się makijaż, zwłaszcza dla skór mieszanych, tłustych, skór, które mają problemy z kontrolą sebum, z wybłyszczaniem się, zwłaszcza w strefie T. Słuchajcie, beztłuszczowy żel nawilżający. To jest produkt, który jest dla mnie kremem dziennym. Nakładam go sobie pod makijaż właśnie. On jest bardzo leciutki. To jest, słuchajcie, taki beztłuszczowy żel, półprzezroczysty produkt, taki lekko fioletowy, bardzo leciutka formuła. On jest takim kremikiem algowym. Świetnie nam się tutaj sprawdza. Ma też wyciąg z herbaty, więc działa nam, pięknie nam nawilży dzięki tym algom. Utrzyma nam nawilżenie skóry przez cały dzień. Pod makijażem świetnie się sprawdza, bo słuchajcie, po aplikacji skóra jest taka jedwabista, gładka. Nie ma tutaj takiej, jakby Wam powiedzieć, nie wiem, silikonowej śliskości, że podkład Wam się nie naniesie. Podkład się świetnie aplikuje, świetnie adaptuje na skórze. Ten krem pod makijaż w przypadku cery mieszanej to jest u mnie strzał w dziesiątkę, bo nie mogłam stosować kremów jakichś tłustszych, cięższych, o takich gęstych, kremowych konsystencjach, więc jeśli jesteś taką osobą, która z takimi kremami sobie nie gra dobrze, nie współdziała, że Twoja skóra takich kremów nie akceptuje, to taki beztłuszczowy żel nawilżający będzie świetnym rozwiązaniem właśnie pod makijaż. Tutaj, słuchajcie, też mamy dzięki tej herbacie działanie właśnie przeciwzapalne, to też o tym pamiętajcie. Ładnie nam reguluje dzięki temu też kontrolę sebum.
I drugi produkt, bo pamiętajcie, że przy tych cerach mieszanych, przy tych cerach, które sebum nam wybija mocno w dzień, które bardzo nam się przetłuszczają, świecą, tak, w ciągu dnia, w tej strefie T zwłaszcza, to to jest, słuchajcie, skóra, która potrzebuje nawilżenia, bo bardzo często skóra jest odwodniona i ona sama jakby się nie dowilży, nie nawilży się, tej wilgoci sobie nie wyprodukuje, nie będzie w stanie. Natomiast wyprodukować sobie sebum może zawsze. I wtedy, kiedy skóra jest im bardziej odwodniona, tym więcej tego sebum produkuje. Robi nam się wtedy nadprodukcja i nie wygląda to fajnie na skórze, dlatego warto dbać o nawilżenie. Dlatego pokazuję Wam produkt, który jest boosterem nawilżającym. To jest booster, słuchajcie, z kwasem hialuronowym. To jest takie maleństwo tutaj z taką pompeczką. Ten kwas hialuronowy tutaj, słuchajcie, jest dwupostaciowy i to jest chyba jedna z magii tego produktu. Mnie zachwyciło natychmiastowe działanie tego produktu, to po pierwsze. I myślę, że to zawdzięczamy temu kwasowi hialuronowemu, który jest tutaj w dwóch postaciach, tej nisko- i wysokocząsteczkowej. I ta jedna postać kwasu hialuronowego, słuchajcie, jak płaszcz osłania nam tutaj okluzyjnie skórę z zewnątrz, zabezpiecza nam ten płaszcz hydrolipidowy, a ta druga wnika w głąb skóry i tą wilgoć tam nam zatrzymuje i tam pięknie pielęgnuje nam tą skórę, żeby ona właśnie była nawilżona, dowilżona dogłębnie. I wtedy ta regulacja sebum na skórze, słuchajcie, w moim przypadku po prostu tak się wyregulowała, że to się odbywa zupełnie, zupełnie inaczej, o wiele spokojniej. Też makijaż wtedy mam zupełnie inny, zupełnie inaczej mi się trzyma przez cały dzień, zupełnie inaczej przez cały dzień wygląda. I na skórę, która jest, słuchajcie, nawilżona, też zupełnie inaczej się produkty do makijażu aplikuje. Podkład się świetnie rozprowadza, świetnie się adaptuje, świetnie się stapia z cerą, pięknie wygląda, gładko i naprawdę nie obciąża skóry, tak? Bo ona jest dowilżona, ona sobie fajnie oddycha. Mamy tutaj też ceramidy, więc to jest taki pakiet, słuchajcie, który nam pięknie też odżywi skórę. Także pod makijaż, jeśli takie problemy macie z mieszaną cerą, jak podobne do moich, to ja te produkty Wam, słuchajcie, bardzo, bardzo polecam. Czy to pod makijaż, czy to na co dzień oczywiście. Warto tą skórę pielęgnować, dawać jej to, czego potrzebuje najbardziej. Także jeśli, słuchajcie, nie znacie tych produktów Mary Kay, bądź też trochę je znacie, coś o nich słyszałyście, ale nie macie swojej konsultantki kosmetycznej, z przyjemnością zostanę Waszym doradcą pielęgnacyjnym. Pamiętajcie, że te produkty do pielęgnacji możecie ode mnie dostać w próbkach, możecie je przetestować, przymierzyć, sprawdzić, dobrać takie dla siebie, w które chcecie się zaopatrzyć dopiero po tym, jak je po prostu sprawdzicie, żeby przekonać się, czy produkty, które wybieracie, są dla Was trafione i spełniają Wasze oczekiwania. Myślę, że to jest po prostu idealne rozwiązanie w świecie kosmetyków dla nas kobiet, że możemy sobie dobrać takie produkty, które będą dla nas po prostu dobre. Ja Was do tego zachęcam, żeby próbować, sprawdzać i wyszukiwać takie, które są świetne dla Twojej skóry. Jeśli kompletnie nie wiesz, od czego zacząć w ogóle w doborze pielęgnacji, to również służę pomocą. Nauczę Cię 5 kroków pielęgnacji, takich podstawowych, które Twojej skórze dodadzą tego, czego trzeba i wprowadzą ją we właściwą równowagę.
A jeśli lubisz różne produkty do makijażu, to również jest w czym wybierać, jak widzisz, za każdym razem pokazuję tutaj różne rozwiązania, propozycje produktowe. Można wybierać do woli. Cieszę się, że mogę się z Wami tutaj spotykać. Zapraszam Was częściej. Jeśli macie ochotę, możecie zaobserwować moją stronę, odwiedzać, komunikować się ze mną możecie również takimi kanałami, jakimi jest Wam wygodnie. Ja Wam życzę dzisiaj pięknego dnia, dużo słońca, dużo dobrego humoru, nastroju i takiego dobrego, spokojnego zakończenia tygodnia, bo to już lada moment weekend.